Dzień dobry. Z tej strony Karolina Winiarska i bardzo się cieszę, bo już niedługo będzie miała premierę moja kolejna książka zatytułowana W Twoją stronę. Tym razem przedstawiam historię dwóch sióstr, Łucji i Felicji. Felicja jest młodsza, nieco bardziej szalona i bezkompromisowa, wiecie, bardzo wygodne życie. Natomiast Łucja to ta starsza i bardziej odpowiedzialna. I nasze bohaterki poznajemy, kiedy ich życie zaczyna się nieco komplikować. Okazuje się, że muszą odbyć wspólną podróż, podróż do domu babci, no i tam skonfrontować się z przeszłością, z problemami, z błędami, które popełniły. I W twoją stronę jest przede wszystkim powieścią obyczajową. Jest to historia, która pokazuje, że relacje rodzinne bywają trudne i tak naprawdę nie do końca wszystko jest zawsze tak, jak nam się wydaje. Ale jednocześnie e, chciałam pokazać w tej historii, że rodzina to też może być e, naszym największym atutem. E, I rodzina może być naszą siłą. E, I tylko dzięki niej e, możemy dotrwać do happy endu. Czy się to uda siostrom? Czy, czy rzeczywiście pokonają te wszystkie swoje problemy? Czy obecność babci im pomoże, czy nie? To wszystko w mojej najnowszej powieści W Twoją stronę.